Cześć, siemano, witam Was w kolejnym odcinku. Mamy dzisiaj dwudziestego drugiego sierpnia, jest godzina czwarta rano. No i ja, jak co tydzień, robimy kolejny wypad na rybki. Powiem Wam, że dobrze, że miałem bluzę jakąś tam roboczą, firmową w samochodzie. No bo pogoda w sierpniu już jest... Uff, no zimno jest, <laughs> co tu dużo gadać. No powiem Wam tak, wybraliśmy się na wodę, która jest e, położona w miejscowości Połomia, koło mojej zerówki. Zerówka moja jest po lewej stronie, jak się jedzie od strony Jastrzębia w stronę Wodzisławia, ta większa woda, czyli ten zalew po prawej stronie. Byliśmy tutaj wczoraj na krótki spacerek. Postanowiliśmy, że odwiedzimy stare śmieci, naprawdę stare śmieci, bo na tą wodę jeździło się naprawdę dosłownie z piętnaście lat temu, może więcej. No ale dobra, nie gadam więcej. Biorę się za rozkładanie wędek, później dojedzie do mnie na pewno Krzychu, dojedzie Patrycja, dojadą dzieciaki. No ja przyjechałem tak wcześnie rano, żeby zająć sobie tutaj miejscówkę, bo fajne miejsce znaleźliśmy, fajny plac, w miarę bezpiecznie, dzieciaki sobie tutaj będą mogły śmiało latać. Więc zapraszam Was do oglądania, zapraszam na film. Jak co tydzień, odpalamy.
Tak, słuchajcie, chciałem poczekać na resztę, zanim cokolwiek zacznę nagrywać. No ale na branie nie trzeba było długo czekać, kurde. Oj. I pudło. Ha. Nie spodziewałem się, byłem pewny, że coś ciągnę. <laughs> No dobra. Tak, słuchajcie, mamy pierwszą rybkę. Jest to mały krąpiu na pinkę. Zobaczymy, co będzie się dalej tutaj działo. Tak. Jedna część już dojechała. Przyjechał teściu, przyjechała Patrycja, przyjechały dzieciaki. Ja już wędki mam zarzucone i powiem wam, że od tych krąpików takich mniejszych to się tu chyba nie odgonimy. Nie wiem, czy nie skoczę szybko na osiedle i nie pojadę po, po wędkę. Eee, za szczupakiem po prostu, bo jak nie będę umiał się odgonić od tej drobnicy, to nie będzie to miało większego sensu. Jedną rzucę na grubo, na jakiś tam pelecik. No a drugą normalnie za jakimś szczupakiem. Zobaczymy, może, może akurat się uwiesi, nie? Dobra, nic, idziemy wypić kawkę i bierzemy się za łowienie. Dobry.
Dzień dobry.
Cześć, gwiazda. Co tam robisz? Piszesz? Tak. Kawka się już robi, ciasteczko jakieś mamy. O, woda już się zagotowała. Ach. Wszyscy już dojechali, jesteśmy na miejscu. U mnie się trochę zmieniła koncepcja, bo miały być feedery, ale powiem wam szczerze, że od tych krąpi to tu się chyba nie odgonimy. E, cały czas, kurde, walą, czy założę jedną kukurydzę, czy dwie, czy robaki, to te krąpiki naprawdę cały czas to dzia dziabią. E, zrobimy tak. Po jednej wędce na spławik, Krzychu druga feeder, a ja jeżeli złapię jakąś płoteczkę, czy tam uklejeczkę, przerabiam jeden zestaw, no i rzucę wędkę za szczupakiem. Pokażemy wam, jak wymieszaliśmy już zanętę. Ja już mam w sumie e, zrobioną, już nasiąkła sobie fajnie wodą, już godzinkę czasu. Dosypałem teraz kukurydzę, e, pinkę. Idziemy zobaczyć do Krzycha. Tak, Krzychu już tutaj widzę jedzie z gliną. Co tam masz, Krzychu, w środku? Bolandzik jakiś?
Nie, tu jest glina, resztówka tej
A, to jest ta zanęta, kurczę, która sprawdzała nam się na czeskich wodach e, z Oszą.
z oszą, tak.
<laughs> trzy kilogramy dwanaście złotych. No i...
No a tu idzie magnetik
A jakiego masz magnetika? Karasiowego?
karasiowego.
A to ja mam tam znowu sypałem tego, wiesz? Karp cytryna. Też magnetika, no.
No.
Fajnie, nie?
Sło, na słono, nie? Słono pachnie, nie?
I do tego jeszcze taki pelecik.
To jakiś na wagę kupiłeś?
Na wagę, no.
Wanilia jakaś?
Yy, chyba wanilia.
<laughs> Ogólnie to mi się kolor z wanilią kojarzy, wiesz? <laughs> Wanilia.
Wanilia, no.
No i pasuje.
No i garść tego. Może dwie. I tyle.
Szczyptę, ja?
Szczypta. <laughs>
Tak. Tutaj już moja zanęta, pineczka, kukurydza. U mnie poszło pół paczuchy feederbite'a płoć. Podobnie jak u Krzycha, dzisiaj mieliśmy po, podobne myślenie, bo u mnie też magnetic, tylko u mnie teraz poszedł magnetic, magnetic carp. Poszło trochę bolanda. No i w sumie to wszystko, co tam do tej zanęty.
Chodź, Oliwia.
A, żeś tam dał porządnie, co?
Albo grubo, albo wcale.
Albo grubo, albo wcale. <laughs>
Tak, oddam.
No. Tylko nie wiem, po co ci to, jak ty przy brzegu łowisz, chłopie.
Proszę się. Ja będę teraz siadała do wody.
A, do cięcia chyba.
Panie do wody. E.
Tak, pierwsze, pierwsze branko u Krzycha. Na fiderek. Na czerwonego robaczka.
Patrz.
Ja pierdzielę.
Możemy się pakować.
<laughs> Możemy się pakować. <laughs> Sumik karłowaty. I to jeszcze taki kurde miniaturowy. I, pe i pewnie, i pewnie ten.
No i to jest
Pewnie jaj, po jajca to łyknął.
albo większy, albo w roślinie musi.
I teraz pytanie. Sum?
Karłowaty to zwijam i idę se legnąć.
<laughs> No nie, no to wiesz, to kukurydza jedynie, bo... Nie, no coś tam mamy.
Tak?
Leszczyk, kurde.
Ale to bym musiał dać ten podbierak.
Podbierak? Uuu. Proszę. Ja się, Patrycja. <laughs> Cię, cię prze, prze, przeważył, kurwa, to łapie ma trzy metry.
Moja pani Patrycja.
Leszczyk, nie? Czy to jest ten? Krompu?
Leszczyk chyba, albo krąp, zaraz zobaczymy.
O, ho, ho.
<laughs>
Czekaj. Daj, daj to fabuła.
Ktoś tu zaraz pójdzie leżeć. <laughs> Może ten, wyciągniemy jakąś matę, co?
To tyle?
Leszczu. Chociaż nie, krąp.
Rącz?
Krąp. Tak, Krzychu znowu ciągnie rybkę. Prawdopodobnie. Prawdopodobnie kolejny krąpiu.
Kurwa, sumik.
Sumik?
Weź mu zabierz tą.
Jasna cholera. Krzychu obstawia teraz leszcza.
Czarny jakiś był. Nie.
Kubanie.
Sumik. Karłowaty.
Zasrany.
Masakra. Krzychu tu ma kolejne branko. Nie wiadomo co to tam mamy, bo poszło w krzoki.
Opa jako ryba, wujek, bo, bo ja...
Dowiemy się co to Krzychu, czy się nie dowiemy?
Sumik.
Sumik. Jakiś większy chociaż? Nie.
O, są!
Ale szedł w krzaki co jak kaper jaki, nie? <laughs>
No jest największy z tych, co był, no.
Nie. Rybki niestety nie dopisują. E, Krzychowi tam kurde same <laughs> sumy karłowate biorą. Wkurzony. <laughs> Bo haczyki co chwilę wiązać trzeba, my się bierzemy za grilla. Dzisiaj będziemy robić hot dogi z taką grubą kiełbasą.
Siadaj stronę!
Chyba że będziesz chciał to przed robotą, co jeszcze tu chodzisz.
Perełkę do tego jakoś śmigniemy i będzie smacznie, nie Krzychu?
Ale nie będzie ci się chciało, no.
No pewnie.
<laughs> Tak, Krzychu tutaj znowu kolejne branie na czerwonego robaka chyba.
<laughs>
Tak czy nie?
Pinka z czerwonym, no.
Pinka z czerwonym.
I kuku.
I kuku, kurwa, no wszystko dałeś.
Wszystko.
Jakiego hamburgera zrobiłeś. A gdzie jest Sławik?
A tam, daleko.
A widzę, i było branie tak daleko?
A.
Z luftu?
Z luftu.
Mmm.
I tu branie praktycznie jest co chwilę na tę F jeden z sonu.
Ta?
A.
A to taki miękki pelet?
Miękki tak, hakowy.
No jest. F jeden, no. U mnie nic na razie. No tak, u mnie na spławik w sumie lipa. Łowię na samą kukurydzę. Yy, I na szczupaka łowię. Mam zarzuconą jedną wędkę. Ale też lipa. No nic, kiełbaska pokrojona, bierzemy się za rozpalanie grilla i robimy jakiś obiadek, bo wszyscy głodni. Amerykańskie pijanki dla dzieciaków. Chyba coś takiego jak ale jojo, co?
No.
Pachnie nawet przez worek, nie? Smaż na tym ogniem, no. Trzymaj mocno. Oli, dawaj patyka.
Do góry. Lena, wyżej.
Milena. Dobre?
Dobre? <laughs>
A po, co, masz całe wsadziłaś? O, <laughs> jest, smacznego.
Tata, chodź na wiele. Ale ja bym, jestem tą rybą.
Co, turbo? Próbujesz co znęcić? <laughs> Jeśli nam tu kurwa więcej tych karłowatych nie nanęcił, ty.
Karłowate z gruntu biorą.
Karłowate z gruntu biorą, no racja w sumie.
Wujek, wujek.
Do tego sobie strzelimy tutaj kilka plasterków boczusiu z bidy.
Na bogato.
Na bogato, na bogato z bidy.
Ja się wpływała w basenie.
Mama chyba idzie do wody.
Znając życie, pospada. A wejdzie jeszcze jeden? Gdzieś upchniemy, nie? O, klasa. I tak, na pierwszy ogień lecą pałeczki z kurczaczka. Stół, szwedzki stół, kurde. Tak, zobaczcie, tutaj <laughs> mamy takie hot dogi na wypasie. No jest tu w sumie wszystko. Pomidor, cebula. Keczupu już nie ma, to nie będzie. No tak, słuchajcie, niestety my już kończymy dzisiejszy wypadzik na ryby. Graty już praktycznie spakowane. Powiemy wam tak, że miejsce w sumie spoko. Duży plac, jeżeli ktoś chce się wybrać z dzieciakami, żeby sobie fak- faktycznie odpocząć. A auto mieć dosyć blisko, bo gdzieś tutaj za dupą, no dopóki nie jest mokro, to da się wjechać, jest spoko. No ale co do rybek, to nie współpracowały ogólnie. Krzychu tutaj śrutował na zmianę.
Leszcze kurwa z tymi.
Leszcze, sumy karłowate i krąpiki. Ja w sumie Złowiłem coś, dwa, no, dwa, dwa, dwa krąpie z rana samego, te takie kurcze widzieliście. Te blaszki takie dwie złowiłem i w sumie później już olaliśmy te łowienie, bo no nie było zbytnio większego sensu, jest strasznie duszno. Chyba jakaś burza będzie szła, bo no nie da się tutaj po prostu już wysiedzieć, jedziemy do domu, coś odpocząć przed telewizorem. No mamy nadzieję, że film się i tak podobał. Zachęcamy do, ko- do komentowania, subskrybowania kanału, a my widzimy się za tydzień na kanale o godzinie dwudziestej. Siemanko, narka.